Co oferuje API SATDEFO? Rozwiązania dostępne w SATDEFO możesz wdrożyć do używania przez siebie aplikacji za pomocą API. Zacznijmy od wyjaśnienia, jak może działać nasze API w Twojej aplikacji. API przyjmuje żądania i mówi systemowi, co chcesz zrobić, a następnie zwraca odpowiedź. Przykładowo, kiedy szukasz w gminnym systemie informacji przestrzennej działki zagrożonej osiadaniem terenu, zaimportowane API wyświetli informację o przesuniętym pionowo terenie, a także umożliwi bezpośrednie zamówienie raportu i alertu. Dzieje się tak, ponieważ API i gminny SIP komunikują się wzajemnie i współpracują ze sobą. API SATDEFO powstał z myślą o zewnętrznych dostawcach usług oraz o programistach pracujących w organizacjach korzystających z najnowszej technologii. Jest to propozycja dla tych deweloperów, którzy chcą dodać do swoich aplikacji informacje o osiadaniach terenu, aby stanowiła wartość dodaną. Interfejs API pozwala tworzyć aplikacje z bezpośrednim dostępem do danych o pogórniczych osiadaniach terenu, korzystając z informacji na serwerze SATDEFO. Dzięki temu użytkownicy mogą we własnych aplikacjach lepiej zarządzać dużą ilością informacji o terenie. Wykorzystaj dostępne API, aby zautomatyzować operacje dostępne na portalu SATDEFO. Zaimportowanie dostępnych funkcji umożliwi Ci m.in. pełną obsługę konta i mapy, sprawne zarządzanie całym terenem administracyjnym za pomocą odpowiednich zapytań, czy też szybkie pobieranie wybranych informacji dla wskazanego terenu. Dzięki temu możesz usprawnić procesy wykorzystywane m.in. w geoportalach czy systemach Smart City. Użycie API znacząco ułatwia i przyspiesza pracę obsługi danego terenu. Zaimportowane zapytania do własnego systemu nie wymagają długich i kosztownych szkoleń z obsługi, a umożliwiają rozszerzenie działalności aplikacji. Opracowaliśmy serię filmów wprowadzających do obsługi aplikacji SATDEFO, aby przybliżyć Ci portal i jego działanie. Poznaj je już dziś.